Witam Was serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Bartosz Andruszko, a w dzisiejszym filmie będę chciał pokazać Ci, w jaki sposób y, uatrakcyjnić swoją ofertę na Allegro, w jaki sposób wypromować swój produkt, aby był dobrze widoczny na, na Allegro, ale także aby dobrze się czytało. Jeżeli klient już trafi na ten twój produkt, to żeby przyciągnął wzrok i o co najbardziej chodzi, żeby dokonać sprzedaży. Osobą początkującą zapraszam Cię na mój kanał, jeżeli interesują Cię wszystkie tematy sprzedaży online, jeżeli interesują Cię tematy Allegro, rozwoju osobistego, ogólnego takiego i motywacji, to jest to bardzo dobre miejsce dla Ciebie, dlatego zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, wciśnij dzwoneczek, aby YouTube informował Cię o nowych filmach, a już teraz zapraszam Cię na nowy film, który właśnie pokaże Ci, w jaki sposób wystawiać aukcje, w jaki sposób ulepszać aukcje, czy jest to dropshipping, czy jest to produkt własny. Warto mieć dopieszczone aukcje, nie zostawiać nic przypadkowi, tylko doprowadzić do tego, aby każdy był zadowolony, czyli Ty sprzedając, a klient kupując. Zapraszam Cię na mój kanał, a teraz zapraszam Cię także do odwiedzenia strony sukces kropka info, zapisania się do newslettera w celu otrzymywania darmowej wiedzy, książki, która pomoże Ci jeszcze bardziej zmotywować się do pracy, poznać siebie, swoje mocne i słabe strony i uzyskać szczęście, bo chyba o szczęście najbardziej tutaj chodzi. To była taka chwila reklamy, a teraz już przechodzimy do głównego tematu Allegro. Do dzisiejszego filmu wybrałem gofrownicę, toster, to już nie ma znaczenia, ale takie aukcje są bardzo dobrze opisywane, dlatego tutaj są dobre przykłady, żeby pokazać. Zestawię tutaj Ci dwa przykłady. Mamy na przykład jedną, już nie mówię, że to są różne ceny, ale widzimy, że tu jest cztery osoby kupiły. Chodzi o sposób wystawiania aukcji. Tu masz taki prosty sposób, jedno zdjęcie, krótki opis. Chociaż jest tych trochę zdjęć, to, to ta aukcja szybko się kończy i tak naprawdę, jeżeli ktoś by chciał i był zdecydowany od razu, to po prostu kupuje. Ja jestem takim konsumentem, że wchodzę, jeżeli ten model mnie interesuje, ta moc, to szukam dobrej ceny i kupuję i to już nie muszą być jakieś bariery. Ale jeżeli są osoby, które poszukują wiedzy, ym, jakichś tam watów, technicznych spraw, to, to niekoniecznie cena ma znaczenie, bo widzisz, że to jest najtańszy, najszybszy, pewnie jest, jest wiele jeszcze innych, innych yy, ofert, ale chodzi o to, o sposób wystawiania. Tu masz, wchodzisz, krótka aukcja zdjęć i tak naprawdę nic się tutaj specjalnego nie dowiesz, a pokażę Ci inną aukcję, tańszy produkt. Tu już widzimy, że to jest super cena. Pewnie ktoś sprzedaje na swoich kodach E A N kupon rabatowy i kupiło tego dziewięćdziesiąt osób. Mnóstwo zdjęć, mnóstwo opisów, widzicie wstawki kolorowe, wytłuszczone opisy, dużo zdjęć. Tu już ktoś chyba jest bardziej świadomy, bo teraz na mobilnych sprzętach, na telefonach, na tabletach lepiej jest, jak zdjęcia są z jednej strony, wtedy kiedy to wyświetlasz, to, to tekst miesza ci się zdjęciami na przemian. Jeżeli tak jak kiedyś robiłbyś z zygzakiem tu zdjęcie, tu zdjęcie, tu zdjęcie, to na telefonie się wtedy to łączy i bardzo źle to wygląda. Widzisz, proste informacje, wypunktowane, wytłuszczone, ważne informacje, kolorowe szlaczki, dużo zdjęć, opakowanie, smaczne, smaczne zdjęcia można powiedzieć, dzięki temu zwracasz uwagę, już ci nawet ślinka cieknie. I myślę, że to zdjęcie, ten opis jest dużo bardziej atrakcyjny, mimo że wydaje się, że ten też źle nie wygląda, ale widzisz, że to jest wszystko w kupie, króciutki opis, a tu jest bardzo wszystko ładnie opisane i, i, i więcej wiedzy i więcej ładnych zdjęć. Tu masz inną aukcję, Klatronika, też ta wiedza jest tutaj zlana, mimo że jest dużo zdjęć, dużo opisów, to, to wszystko to jest takie, można powiedzieć, martwe. Tu macie już inną aukcję i tu jest ta, ta droższa wyskoczyła, sto dziewięć. Nie, to jest sto czternaście. Zobaczymy, czy się czymś różni od tamtej. Już trochę tego więcej, jest dużo zdjęć, rozciągnięta jest ta aukcja. Duże zdjęcia. Widzicie, droższa, więcej ktoś wysiłku to włożył. Są też takie sposoby, że po prostu masz swoje trzy aukcje. Jeżeli nawet ten produkt jest twój i masz ich na trzech aukcjach, po prostu dajesz trzy, trzy różne wartości. Na początku tańszą wersję, gorsze zdjęcia, mniej zdjęć, niższa cena, później średnia i najwyższa i za tą najwyższą dajesz największą wartość, czyli bardzo dobry opis, bardzo dobre zdjęcia i wzrokowo, wizualnie wszystko ma się wtedy zgadzać. Pokażę Ci teraz roboczo, w jaki sposób robić miniaturki i w jaki sposób robić opis. Możesz nie wiedzieć nic, nie znać się na komputerze, a teraz są, jest wiele narzędzi, które pomogą Ci we wszystkim.
Masz taki darmowy program Canva, jest on powszechny i, i wiele osób na nim pracuje. Naprawdę to jest taki kombajn ze wszystkim, od pisania książek, robienia okładek, prezentacji, dokumentów, no wszystko, nawet widzisz tu okładki ktoś dla, za, dla książek dla dzieci. I pokażę Ci, w jaki sposób możesz robić miniaturki. Możesz rzucić gotowy produkt i pokazać taką pufę, ale możesz też tą pufę pokazać tak. I modelka, która gdzieś tutaj niby jest przypadkowa, ale przyciąga wzrok i nadaje tutaj takiej, nie wiem, może szlachetności tego wszystkiego. A tu masz smutną pufę, która po prostu jest. Nie mówię, że nikt ci tego nie kupi, ale jeżeli będzie takich trzysta zdjęć, trzysta produktów takich samych i nie będą się niczym odróżniały, to może być tak, że po prostu ktoś wybierze twoją, twoją aukcję, twoją ikonkę, bo tu coś się będzie działo, wykorzystasz maksymalnie tą przestrzeń, która jest do wykorzystania. Tak samo tutaj. Możesz mieć zwykły stojak metalowy na kwiaty, a możesz mieć coś takiego. Wybór należy do Ciebie, ale ja wykorzystuję maksymalnie zawsze to miejsce, zawsze daję kogoś, chyba że to jest produkt, którego nie ma na rynku i nie muszę specjalnie tak konkurować, ale jeżeli sprzedaję na przykład w dropshippingu i konkuruję z wieloma osobami, które mają ten sam produkt, to musisz się czymś wybić i opisem, ale i miniaturką, bo to jest taki pierwszy kontakt, twoje, twoja jedna sekunda, można powiedzieć, na to, aby zachęcić klienta do kliknięcia. Jeśli chodzi o opisy, polecam Ci modną teraz sztuczną inteligencję. Jest to program darmowy w jakimś tam zakresie, ale możesz, jeżeli wystawiasz parę, parę aukcji na tydzień, to na pewno Ci to wystarczy. Wpisujesz tutaj opis produktu na sklep internetowy. Opisz produkt, stolik kawowy w stylu loft, kształt okrągły, materiał drewno, czarny, matowy. I patrz, i tutaj już masz krótki opis. Styl loftowy wnosi się do wnętrza nie tylko dużego uroku, ale także kameralności, przytulności, prywatności. Kawowy model loft jest obowiązkową ozdobą każdego salonu lub sypialni. I masz tu kilka różnych propozycji do opisu. Wrzucasz zdjęcia, zdjęcia możesz sobie e, albo z AliExpress ściągnąć, bo tam nie ma praw autorskich w Chinach, albo z innych programów, ale musisz uważać, żeby nie były to ze stron w Polsce czy w Europie, ponieważ ktoś cię może posądzić od prawa autorskie, może zrobić własne zdjęcia, ale najważniejsze, żebyś miał super opis, uzupełnił wszystkie pola w kategoriach, w opisie produktu, to jest też bardzo ważne.
Miniatura, zadbaj o to, żeby była inna od Twojej konkurencji, inna od wszystkich. W Canvie możesz naprawdę poszaleć, masz tu wszystko, możesz nawet sobie trawę dać. Wszystko, wszystko jak leci. Więc myślę, że to na ten film by wystarczyło. Dbaj o to, żeby się wyróżniać. Dbaj o to, aby było jak najwięcej zdjęć, wpływanie na emocje, pisanie do klienta o korzyściach. Nazywa się to jezyk korzyści. Jaką korzyść klient otrzymuje? Optymalna moc dla gofrów, nieprzywierająca powłoka, termoizolowany uchwyt i obudowa. Korzyści, korzyści, korzyści. Nie tylko to, że jest sobie przyrząd, kosztuje tyle i tyle, transport tyle i tyle, tylko korzyść, jaką klient dostanie i czymś ty się wyróżniasz. Widzisz, kupon pięćdziesiąt złotych taniej, to nic, że tutaj nie dostanie za to wcale, ale to pewnie dotyczy tego, że przy zakupie za dwa tysiące kupon za pięćdziesiąt złotych. Za dwa tysiące to w życiu klient nie kupi, ale już sama taka informacja, im, wie-, im więcej się dzieje na tych okienkach, im więcej się dzieje tutaj, im więcej się dzieje na miniaturach, tym lepiej. Widzisz, tu masz różne wycinanki, różne opakowanie, gofry, maliny, truskawki i sam zainteresowany. Jeżeli była tu jakaś wartość, daj łapę w górę, zasubskrybuj ten kanał, podziel się komentarzem, a ja na dzisiaj już dziękuję. Zapraszam Cię także do odwiedzenia mojej strony internetowej sukces kropka info, gdzie na pewno to będzie Twój dobry start do rozpoczęcia nie tylko pracy jako sprzedaż online, ale rozwoju swojego osobistego, ponieważ zmiany muszą się dziać na każdym, na każdym twoim, e, każdej części Twojego życia, nie tylko finansowo, ale także mentalnie. Musisz patrzeć globalnie, a działać lokalnie. Trzymaj się, na razie, do zobaczenia, cześć.